O, oby jakaś szybko dołączyła osoba. No niestety za bardzo nie widzę, żeby grali jakieś fajne tryby, ale nie można marudzić, nie można marudzić, no. Nie można marudzić. Sobie, o, tarcza to nam się przyda. Kurde. O nie. Skupiłem się na was, a nie na grze. Akurat jestem słaby trochę w PvP. Nie mam jakiejś dobrej strefy. O, dzień dobry, pierwszy widzu. Dzień dobry, kto tam? Niech napisze. No dobra. O. O, dzień dobry, pozdrawiam Natalię Buczkowską 5649. Pozdrawiam. Pierwsza osoba na live'ie. A może jeszcze pierwsza łapka w górę? To by było jeszcze. No mam nadzieję, że ta osoba da jakiegoś lajka. Uuu, dobra, like zostawiony, ale bardziej ja bym tutaj się nie skupił na też grze, no bo jak widać on mnie zaraz no. O, siema Maxką, pozdrawiam, mój przyjaciel, pozdrawiam go. No, chyba wyszedł. Nie wiem, kto wyszedł, bo są jedna osoba, były dwie. <laughs> Dobra. Sobie wybieramy jakiś trybik. Nie wiem jaki. Wybierzcie, jaki tryb mamy. Okej. A jaki mam wybrać, mój przyjacielu, ten tryb. Jaki tryb wybrać? Jaki tryb? Totemy. Okej, totemy. Spoko, spoko. Możemy zagrać totemiki. O nie, on ma drewno 3, a ja mam 2. Nie, on ma chyba piątkę i nawet. Co jest? O nie. Kurde. Ej, Max Komp, a wiesz, jak zrobić, żeby sobie do lewej ręki dać sobie przedmiot? Nie, no ja nie mogę. Ajajajajajajaj, no to sobie teraz tak, draft, nie. Nie wiem. Nawet sam nie wiem, trident.
Mace, nie, nie ta wersja, nie ta wersja. Chyba F albo w EQ wkładasz. Okej, dzięki, dzięki. Znaczy to w EQ to wiem, ale F to nie wiedziałem, to F nie wiedziałem, to F nie wiedziałem. Ale dzięki naprawdę bardzo, dziękuję, dziękuję. Teraz będę już wiedzieć, no to spróbujemy sobie jeszcze raz to temiki, zobaczymy, czy to działa. Kurde, jak wali! O! Nie! Czy ja zawsze muszę przegrywać tę rundę, choć mam drewno 2? No nie wiem, no nie wiem, no nie wiem, no nie wiem. Faktycznie, dzięki Maxcom, dzięki, dzięki. Oczywiście polecam Maxcompa, bo on też robi fajne edity. O, dziękuję, dziękuję. Dziękuję, Natalia Buczkowska 5, 6, 9, 4, 9. Na następnej live'iku, mam nadzieję, że za niedługo będzie. No i tam będziemy grać na strasznych modach. Tak, będę przeżywać takie straszne mody. Dobra, to było już trochę dziwne. Chłopco nawet nie umie. A ty to w OBS robisz live? Nie, ja nie robię na OBS-ie, robię z komórki, bo mam słaby komputer, ale oszczędzam tam. Bardzo dużo kaski przepuszczam na kompa. Żeby mieli lepszą grafikę też widzowie i żebym ja miał więcej FPS-ów. A, zapomniałem z siekiery. Nie umie koło mnie postawić lawy, ja nie mogę. A nagrasz jakieś horrory? No, oczywiście, że tak. Kebab Drift, Kebab Style, NZS i nocny hype. <laughs> A, to ja będziesz mógł, to też możesz donate odplacisz kiedyś? No, nie umiem dodawać donate, ale myślę, że chodzi ci do mnie donate. Nie wiem, czy dodam. Ale jak będę umiał, to bardzo chętnie bym dodał. Naprawdę, bardzo chętnie. Już nie rozumiem, jest jedna osoba i dwie piszą naraz. Ja nie rozumiem już tego. O!
Chodź tutaj. Kurczę, prawie! Bóg pewnie, no. No tak, bo nie mogę się trochę skupić, a muszę sobie trochę przesunąć. O, podkładka już przesunięta. Fajnie, fajnie, mi się podoba. Okej, na nederytowe. Znaczy nie na... Okej. Nie! O! Ej, Max, skąd? Ale... O, czekaj, nie pojawia ci się dwa osoby po prostu. Okej, to już rozumiem. Kurczę, co jest male? A kto subskrybuje kanał Bucho_K? Kto? Kto to subskrybuje kanał Bucho_K? Kurczę. O, obydwie osoby, które mnie subskrybują. No i to są subskrybenci, którzy oglądają moje filmy i live'y. Kurczę, no ja nie mogę. I to są osoby, które jak oglądacie ten live, to widzicie, jakich mam dobrych subskrybentów. Widzicie, to są subskrybenci. Aha, S wygrana. Dlaczego ja mam drewno 1? Ja nie mogę. Dlaczego? Dobra, muszę się poprawić. Ja gram w... O, to fajnie, to fajnie, mi się podoba. Nie! Proszę. Jest! A kto pomaga z Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy?
Kurczę! Hitnąłem go. Bruch. No nie da się za bardzo tutaj, ja nie jestem jakiś tam dobry, nie jestem jakiś taki super. Nie jestem. Jestem słabym nubkiem. O! Prawie mnie hitnął, bro! Dobra. Ja wpłaciłem coś na Ukrainę, a ja tańczyłem dla nich. Kurde, no! Ej, dobra, to ja idę na słabe, bo jestem dobry w słabe. Mi się nie podoba ten live jakoś. No bo z jednej strony lubię grać w Minecrafta i coś, no. A z drugiej to mało jest osób na live, jakby mieli wszyscy mnie gdzieś. Po prostu mnie rzucili, no. Rozumiecie, o co chodzi? Okej. Wygrana! Yo! Pierwsza wygrana na live, wreszcie! Dobra. Okej, czekamy na start edycji słabej, początkującej. O, powiedziała coś, no cześć, cześć. Nawet cię pozdrowiłem. No live'ik już trochę mi się nie podoba, ale mam nadzieję, że chcielibyście, żeby było więcej osób. Kurczę, prawie było! Ja nie mogę. Ale cieszę się, że chociaż wy jesteście. Chociaż z tego mam się O. Kurde, jeszcze jeden hit. Kur. Mhm. Dobra, okej.
Nie, nie! Aha, no i co powiesz teraz, Saguś? Co? Powiesz sobie subskrybentom, żeby ci pomogli. Ja jestem od początku twojego kanału. No. No. No to fajnie, Natalia Buczkowska 5649. Mogę mówić bez liczb? No bo trochę to dłużej trwa. Ja nie lubię tak długo mówić. Okej, to jakieś. Ua! A, to jest ten sam. Co? Co jest? Kurde, by była druga. Ech, już prawie 14 minut, a prawie nikt nie dołączył oprócz was. Ech, po prostu ja jestem słabym youtuberem. Choć staram się robić filmy fajne. Wygrana! Dobra, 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 dobra. Sigma. Nie. Wygrana kolejna, co jest? Ty chyba nie patrzysz, ile masz subów. No patrz, no ale no na live to nikt prawie nie dołącza, no. Jakby po prostu mnie odrzucili, no. Rozumiecie, o co chodzi. Mam tyle subskrybentów, czy tam subskrypcji, nie wiem, jak wam to wpływa, ale no. A tyle live na osób. A tyle osób na live. Jakby po prostu nie wiem, co powiedzieć. To tak jest. No rozumiem cię, czasami oglądam twoje live'y. Ja też tak mam. Też ci współczuję. Ale dzięki za radę, dzięki, że mnie po prostu wspierasz. O, nie fajnie tak pisa. Uuu, ale przekleństwa tam piszą, no chociaż ze znakami takimi. Uj, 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 oj. Okej. Okej.
Yo! Ej, Max Komp, jak się dzwonimy kiedyś, czy tam dzisiaj, nie wiem kiedy, to ja ci pokażę, jak robić fajne edity. Wtedy zobaczysz, że popularność twoich subskrybentów jak ja za niedługo będą. Nie dzwoń, nie dzwoń! Ja nie mam mikrofonu tego. Ja nie mam mikrofonu. Mi mikrofon nie działa. Mi mikrofon nie działa. Ja. Kurczę! Miał półtora. Dawaj, gadamy teraz. Mówiłem ci, nie mam mikrofonu naprawionego. Rozumiesz teraz. O, dobra. A, ok. Idziemy robić strefkę. No, jaki nam się trafił? Oj, nie wiem, czy będzie tak łatwo. Kurczę, tak mało brakowało. Tak mało, tak mało, tak było ciupinkę. O! Jak jesteście subskrybentami i oglądacie moje live'y, to powiedzcie mi, czy też nagrywać z innych gier. To dzisiaj należy do Was pytanie.
Chyba piszą. Lub? Nie wiem. Okej. No to tak czy nie? Napisz tak, że mam nagrywać z innych gier, a nie, że nie nagrywać z innych gier, bo mam dużo fajnych gier. Mam dużo fajnych do nagrywania gier. Tak, okej. A druga odpowiedź? Druga odpowiedź? Zobaczymy, jaka jest druga. Tak, okej. Okej. Mam fajne gry przygotowane dla was. Mogę wam powiedzieć jedno, że to będzie horror Pac-Man. S. Oj, trochę się przekrzywiła kamerka. Oh, mam nadzieję, że chociaż ten live kiedyś będzie popularny. No. Sorry za chwianie się, ale mam nadzieję, że tego nie słyszycie. Nie, dlaczego ja biłem łukiem? Tak mało brakowało. Co jest? Posprzątajmy mapę. Wygrana. No, okej. Spoko. Wygrana L. Dobra. Szybko. Szybko. O, dobra. Jest. Ale będzie trudno, mówię wam. Wygrana! Drewno 2! Co jest?
Drewno 2, yo! Drewno 3 lecimy. Kurde! Dobry przeciwnik. To zaraz tak kończymy tego live'ika trochę. Bo mi się śpieszy trochę. Znaczy nie śpieszy mi coś, tylko mam prywatne sprawy. Mam prywatne sprawy, jakby to lepiej powiedzieć. No nie no, po co ja poszłam na to? Dobra, to jest przez ostatnia runda i kończymy tego live'ika. Jak jutro zdążę, to może też live'a zrobię. Jak w ogóle mi się uda. Bo chcę naprawdę dla was robić dużo. No. Szkoda. Dobra, sorki, ale muszę kończyć już tego live'a. Pa, trzymajcie się do następnego.